Witam wszystkich oglądających. Jestem na rybach i wędkę porwało. Będziemy robić interwencję. Nie wiadomo, co za ryba. O. Wędkę porwało z pomostu. Tutaj z tego. Zobaczymy. Albo ktoś był, jaja sobie zrobił. Z łodzi nie wolno łapać, Lechu. <laughs> Dawaj. Porwało wędkę. Takie ryby to biorą.
Jak to było, że ci wyskoczyła?
No nie wiem. No, bo ryba porządna.
Albo ktoś jajca sobie zrobił. No.
Jak jaja?
Po wodzie nie pójdę.
Siema. No cześć.
Cześć.
Filmik robisz?
No.
Z akcji ratunkowej?
Będzie Lechu hitem internetu. Ale tu żyłka idzie.
Boże.
Jeszcze jakaś inna.
Nie.
O, moja! O, ola.
O la la.
<laughs> Ej, to może jemu powzięła. Nie, on zacina teraz.
Hej.
No, hamulec tej.
Następna akcja.
Chodź tutaj.
Dobra. No, ładuj.
Tylko żebym do wody się nie wpierniczył.
Ej, zobacz, coś tu jest.
Nie, tu jest.
No. Szarpię ci. O.
Masz, zamknij kołowrotek.
Zaraz będziemy patrzeć.
Taki ból i się zrobił.
Ale branie to...
A czemu kołowrotek był otwarty? Nie wiem.
Ja ci teraz otworzyłem.
Weź kręć chwilę. Zobaczymy, co tu będzie, jakbyś mógł.
Zamknij, nie?
Zobacz, jest.
No, ten też ma.
Zobacz.
Dobra. Poczekaj.
Ja mam.
No ja wiem, że ty masz.
To ty masz. A czekaj, czy ja mam coś?
A ty? Zaraz się dowiesz.
Ja nic nie mam.
Nie. Albo się wypiął.
Daj, zobacz.
No.
Wypiął się. Zobacz, wypiął się.
A ja mam.
Tu się wypiął, a tu jest.
Nie ma nic. Na tym jest, no.
Okoń.
Ej, zobacz, wypiął się. Ej, to musiało coś być, że wędkę do wody wciągnął?
No a jak?
No i a jak? Taki potwór był.
Kur...